Tu jest przy okazji kwestia procedowania. Powiedział Pan przed chwilą, że jak zobaczymy, że w czasie komisji będzie przychylność do tej sprawy trzydziestu siedmiu złotych, no to wtedy podejmiemy się procedowania tego. Ustawa, ta uchwała żłobkowa pokazuje, no rozumiem, że to nie jest jakiś wyjątkowy sposób procedowania, tylko generalnie tak procedujecie, że na komisjach dowiadujecie się mniej więcej, jaki odbiór jest wśród radnych tej czy innej uchwały, czy projektu uchwały. Czy na przykład, używając też przykładu właśnie, ustawa, ta uchwała żłobkowa, to było zaskoczenie to, co się działo na sesji, czy też spodziewaliście się tego już po komisjach?
Może ja? Może ja odpowiem na to pytanie. Powiem tak, po komisjach trudno było się spodziewać tego typu rozwiązania ze względu na to, że obie komisje, zarówno budżetowa, jak i Komisja Spraw Społecznych, pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. I no to jakby, jeżeli przepracowujemy coś na komisjach i jest komisja pozytywnie opiniuje dany projekt, to można przypuszczać, że w związku z tym, że w tych obu komisjach zdecydowana większość radnych zasiada, jest to obraz, który powinien przełożyć się na sesję. W tym przypadku się nie przełożył, co pewnie też można było przewidywać i, i gdzieś tam braliśmy pod uwagę różne scenariusze i różne warianty, natomiast komisje pozytywnie opiniowały oba te projekty.